Siemano wszystkim, z tej strony Mister, witam was w odcinku PowerZone. Ostatnio wam nie pokazałem, znaczy pokazałem, ale to się nie nagrało i nagrywałem po trzy razy. E, mój domek, tylko troszeczkę wam pokazałem. Pisaliście, że spodobał wam się projekt, to taka otwarta przestrzeń i w ogóle. E, jak to wygląda na mapce? No mniej więcej tak się prezentuje, musiałem to przebudować. E, usunąłem dzisiaj mod Tale of Kingdoms. Pisało mi kilka osób, że prawdopodobnie on będzie kasował mi chunki na mapie, czy tam resetował. No i dlatego postanowiłem go usunąć. No niestety żałuję, że tych jabłek trochę tam nasprzedawałem i że nie dokupiłem sobie trochę więcej zbroi przed kasacją, ponieważ miałem tej kasy troszeczkę. I słyszę, że pierdziochy tu siedzą. Jak widzicie, wykonałem, wykonałem sobie jeden mieczyk, ten, za którym tęskniliście, czyli ten, który był w yogboxie. Jak widzicie, działa dosyć pięknie. Oczywiście robi się go z drewnianego miecza, tak żeby nie było pytań, jak go zrobić. No kaczka. Nieśmiertelna kaczka, Boże. What the fuck? No. Robi, robi się go z drewnianego miecza. Także jest dosyć łatwy w stworzeniu. Oj, husiek biega pod domu i jeszcze krzyczy, bo ktoś akurat przyszedł. Um, także dzisiaj zajmiemy się może trochę Thaumcraftem. Muszę nazbierać sobie z powrotem tych rzeczy, które natraciłem. Także jestem troszeczkę do tyłu z wszystkim. Dobra, kurczak mi się tu przepala. Tu mamy prawie nic. Ale odzyskałem te rzeczy, które tam straciłem w tej wieży. Przeszedłem się.
Pierdolone ulotki.
Możesz nie przerywać mi nagrania. Pozdrów chociaż widzów, jak już się przywitałeś z nimi.
Pozdrawiam.
Nie było cię słychać. No powiedzmy. Idź, kocie. A także zajmiemy się dzisiaj trochę odkrywaniem tych rzeczy. E, tutaj mamy... Tutaj mamy, tutaj mamy trochę tych rzeczy, które nakombinowałem. Tutaj mamy straconą i będziemy musieli sobie poodkrywać te rzeczy, które tu jeszcze mi się natworzyły kiedyś, co tworzyłem sobie, odkrywałem po troszeczku, ale najpierw znajdziemy, co ten przepis nam daje. Jak widzicie, książki boostują strasznie do przodu, także mam sto sześć procent na odkrycie wszystkiego. Jest bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy. Kurna, przejście z tego um, um, nie Yogboxa, tego Thaumcraftu jeden dwa jeden na jeden dwa pięć to jest już gigantyczny skok. Dobrze, jakiś kilo się zachował na szczęście. Dla mnie to jest gigantyczny skok i naprawdę bardzo dobrze mi się przy tym bawi teraz. Tu sobie pozbieramy trochę tych rzeczy. Boże, jaki dymek.
I pokażę wam od razu miejsce, gdzie będę wszystko składował. To prawdopodobnie też trafi tam do tego miejsca, ale póki co na razie niech się przerabia. A my przeniesiemy sobie już podstawowe rzeczy, czyli to, co do tej pory stworzyłem. To, co do tej pory stworzyłem, e, właśnie w moje wybrane miejsce, które będzie przeznaczone tylko na ThaumCraft. I zapewne widzieliście tę ścieżkę tutaj, ale nie pokazywałem, co jest na dole. Tutaj sobie trochę poprzebudowywałem jeszcze przed tym odcinkiem, który ostatnio nagrywałem. Także tutaj będą się znajdowały wszystkie moje ustrojstwa i tak dalej. Póki co na razie podłączymy to tak trochę na lewo. Czyli to, co powinno być, będzie w wybranym swoim miejscu. Chyba nic więcej nie potrzebujemy. E, muszę jakąś skrzyneczkę tutaj zrobić, także to wszystko się tu pojawi niebawem. Mam nadzieję, że jeszcze może w tym odcinku. A dzisiaj chciałbym poruszyć temat piractwa gier komputerowych. Nie wiem, czy taki ustawię tytuł, ponieważ jak nagrywam, to nie zawsze mam ten tytuł w pamięci, tylko czasami on powstaje dopiero po przetworzeniu, bo czasami coś się może wydarzyć ciekawego i wtedy odcinek nazywa się dosyć ciekawie, bądź inaczej niż to, co planowano, planowałem wcześniej. Ale skoro usunąłem yy, Tale of Kingdoms, to teraz spokojnie sobie mogę zrobić... O, nawet lepiej. Mm, mam wełnę. Mam wełnę, nie wiem, czy mam drewno. Gdzieś powinienem mieć drewno. Mam trochę drewna. Także spokojnie mogę sobie... A, spokojnie sobie mogę zrobić w końcu moje zakichane łóżko. Już nie będę się martwił, że e, N P C z właśnie tego. Z, z, z. Tale of Kingdoms będą mi się tutaj pojawiać, spawnić i będą robić mi jakieś wielkie halo. E, gdzie ja bym chciał to łóżko pierdyknąć? Może na początek tutaj. Także już przynajmniej będziemy mogli sobie jakoś tą noc szybciej pominąć, nie lecieć w wybrane miejsce. I będzie znacznie wygodniej. Dobra, to mi się tu na razie powinno zrobić. Jak widzicie, uuu, Dark Infuser i Dark Infuser. Jeden moderate, drugi tricky. Także nie powinno być jakoś tragicznie ciężko. sześćdziesiąt cztery procent bez żadnego boostowania. sześćdziesiąt sześć procent z drewnem. A dorzucać jeszcze troszeczkę tego drewna. Powinieneś go od razu przerobić? A z tym sześćdziesiąt sześć procent, czyli lepiej chyba zużywać deski. W każdym razie nauczyłem się i bardzo mnie to cieszy. E, wpadłem na pomysł, że te przepisy, które tutaj mam, będę sobie ich robił, Boże, będę sobie robił ich screeny. Dwa razy wcisnąłem niechcący. E, i będę zamieszczał je na moim Facebooku, ponieważ wiele osób też może z tego później sobie korzystać i na pewno się im też to przyda. Ale Dark Infusera na razie nie będziemy potrzebować.
Także przepis trafia tutaj. Tutaj mamy jeszcze Vampiric Enchantment, takie inne pierdoły, które mi się naodkrywały. I na pewno będziemy potrzebowali sobie zrobić e, trochę więcej książków, tak mi się wydaje. Tu na razie jeden stack, to mi się przyda. I to sobie też weźmiemy. Dobra, trochę tych książek tutaj mamy. Ale brakuje mi drewna. Drewno mi się przyda na pewno. Więc zrobimy sobie jakieś podstawowe narzędzia do ścinania drzewa. Czyli tyzywy siekiera. Tyzywy siekiera i lecimy pościnać trochę drzewa. Także dzisiaj będzie trochę biegania. Macie trochę więcej tego, jak, jak się gra naprawdę i jak to wygląda. Bo kiedyś robiłem live'a i widziały osoby, ile czasami schodzi czasu, żeby cokolwiek osiągnąć. Także ja tu czasami spędzam nawet godzinę, dwie. <clears throat> Ale nie zawsze, nie zawsze mi się po prostu chce siedzieć przy Minecrafcie i coś tutaj robić. Mam nadzieję, że was to jakoś za bardzo nie zanudza. A ja sobie dzisiaj zacznę gadać o tej, właśnie o tym piractwie, ponieważ u, wiele osób też pytało, a właśnie jeszcze zanim przejdziemy do piractwa, wiem, że mam już tą łopatę i pasuje mi zacząć to czyścić, także ja sobie na pewno stąd to wyczyszczę, ale jeszcze poczekam, bo dosyć fajnie to wygląda. Chcę zobaczyć, jak to się naprawdę będzie rozwijało. Traktuję to na razie jako eksperyment mój, ponieważ nigdy tak naprawdę nie miałem do czynienia ze skażonym terenem, nawet na Yogboxie, bo tam to tak często nie występowało. Jeżeli występowało, to było tak daleko, że to nie miało w ogóle miejsca bytu. No i zachodzi już słoneczko, cholera jasna. Nie tak to planowałem. <clears throat> No, ale skoro mamy już las i wycinam sobie to spokojnie, to mogę też e, zacząć mój temat właśnie piractwa. Czy ja popieram, mm, może nie tyle co popieram samo piractwo gier, ale e, nie jestem też temu przeciwny. Czyli jestem, powiedzmy, trochę neutralny i trochę jestem za. E, szczerze, jestem za tym, żeby wprowadzić coś takiego, jak jest w Kanadzie, czyli piractwo na użytek własny. E, ponieważ jak wiecie, niektóre na przykład programy e, zdzierają gigantyczną kasę na tym, że po prostu wydają licencję na dany program i chcą, żeby im zapłacić za to sześćset złotych nawet za głupi system, czy za programik, który praktycznie odtwarza nam filmy albo coś w ten deseń. Chyba rozumiecie, o co chodzi mniej więcej. <coughs> Także nie każdych... What the fuck?
Boże, tam jest jakiś Pegaz, ja chcę tego Pegaza. E, nie mam żadnego miecza. Nie mam, Boże, nie mam miecza, tak. Aj, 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 aj. Skorpionałkę. Boże, moje słuchawki są stanowczo za głośno. Tam się, tam się, tam się coś wylągło, co mi się bardzo spodobało. Ja chciałbym dorwać tego konika. Mam pytanie tylko, czy jabłkiem go mogę zwabić do siebie, ponieważ jestem bardzo zaciekawiony tym, że ten koń tak fajnie wygląda. I nie powiem, gdzieś jest dziadu. Chciałbym mieć latającego kunia, do tego czarnego. Chodź tu. Widziałem cię przed chwilą tutaj gdzieś. Gdzieś poleciał. Nie, że odleciał w siną dal w niebo. W ogóle go tu nie widzę. Cholerka jasna, taki fajny kuń. To nic, przelecimy się spać. Zobaczymy, czy coś to nam da. Czy on tu się dalej będzie znajdował. Jak widzicie, mieczek w kliknięciu prawym e, przyspiesza e, nasze bieganie. A raczej rzuca nasz ta, oh, rzuca nasz tak, tak. Rzuca nas tak w przód. E, taki charge jakby. Można by to tak chyba nazwać. Dosyć fajna sprawa, na pewno widzieliście na Xboxie. Jeżeli oglądaliście, no to jesteście zaznajomieni z tym modem. E, robi się go, tak jak mówiłem, z drewnianego miecza. Muszę się z tym powtórzyć, ponieważ miałem tak gigantyczny odzew i spam przez ten czerwony miecz, że ludzie pod prawie... Nie mów, że to był ten koń. Oj. Będę musiał popolować trochę na te koniki, bo dosyć fajne są i w nocy widzę, pojawia się ich troszeczkę. Także fajnie by było takiego kunia sobie złapać, nie powiem. Jestem tylko ciekaw, czy one tak naprawdę będą dla mnie tak dobre, jak mi się wydaje, czy z upływem dnia się znowu też będą zmieniać. Szczerze, jeżeli tylko w nocy miałby tak działać, to nie jest tak tragicznie. Jakoś bym to przeżył. Chodź tu, kurczok. Kurczok, kaczka, chodź. Jakoś bym to przeżył. Ale wracając do samego piractwa. Kanada właśnie wprowadziła to, że zezwala na użytek własny, pobieranie tam programów, gier i tak dalej. Wiadomo, pewnie są tam jakieś restrykcje, nie jestem zaznajomiony do samego końca, na jakiej zasadzie to u nich działa, ale wiem, że też nie są nastawieni na to, że będę płacił czterdzieści tysięcy za pobranie jakiejś M P trzy czy czegoś w ten deseń, ponieważ firmy, tak jak e, może nie będę wymieniał samych nazw, ale właśnie całe te korporacje związane z wydawaniem płyt i tak dalej mają tak długie czasy na przykład na wykorzystywanie swojej muzyki, e, czy pobieranie tej muzyki, są tak gigantyczne kary na to, że to przechodzi ludzkie pojęcie, bo Naprawdę niewiele osób pewnie będzie stać na to, żeby zapłacić tak gigantyczną karę za kilka czy kilkanaście tych M P trójek, bo spotkałem się właśnie z tym, że te kary są naprawdę na tyle wysokie, że niektórzy po prostu wolą się odsiedzieć te kilka lat, niż po prostu zapłacić tam dwieście trzysta tysięcy dolarów za pranie kilku M P trójek, co naprawdę mija się z celem i z jakością samej tej muzyki. To jest naprawdę dopiero popieprzone. Ale nie miałem mówić o, o muzyce, miałem mówić ogólnie o piractwie gier. Ehm, szczerze, to nie wiem, jak na to patrzeć, ponieważ piractwo gier powinno być dosyć ostro traktowane, ponieważ te firmy, korporacje i jak je tam nazwać, wydają gigantyczne kwoty na stworzenie gry, muszą płacić całą masę ludzi, którzy to przygotowują, grafików, e, tych wszystkich projektantów trzy D, czy kogo tam jeszcze. No siema ziomuś, teraz się już się nie boję, bo miecz mi nie padnie, aczkolwiek to jest troszkę wolny. Będę musiał ich trochę tu powykańczać. Oj, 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 oj. Żebyś ty się tu za bardzo nie zbliżył do mnie, cholera jasna. Wydają gigantyczne pieniądze, gdzieś tam poszedł. Tak jak na przykład Rockstar, z tego co wiem, na G T A cztery przeznaczył sto milionów dolarów na samą kampanię reklamową, także pewnie G T A pięć będzie kosztowało bajecznie więcej, z, nie wiem, można obstawiać nawet, że z dwieście milionów. Także to będą gigantyczne kwoty, cholera jasna, ich tu jest trzech. To będzie gangbang. Idźcie stąd! Nie, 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 wolę się cofać i na spokojnie się z wami rozprawić. Słyszałem gdzieś snajpera. A ty jesteś snajperałkę. Snajperałkę, umierałkę, he, he, he. A czemu się tu lawa zrobiła taka dziwna? Dobra, z tym mieczykiem już się jakoś tak nie boję tędy chodzić. E, wiem, że wspominaliście, że tutaj powinno być u góry. Na samej górze powinna być jeszcze skrzynia. Właśnie to sobie chcę tu sprawdzić, dlatego się tu też dzisiaj wybrałem. I pomału będę sobie robił tam też niektóre rzeczy. Dobra, mogę wyjść? Chyba mogę. Tak, jest coś, coś tutaj jest. Także mieliście rację. Na was zawsze można liczyć. Uuu, diamenciory jabłuszka i płyta. Bardzo mnie to cieszy. I wezmę sobie ze sobą, ze sobą tą skrzynię, ponieważ zawsze się przydadzą. E, tak jak właśnie Rockstar. E, oczywiście czekam na G T A pięć. To swoją drogą. E, Rockstar wydał gigantyczne ilości pieniędzy na właśnie swój produkt, nad którym pracują tam i po prostu ileś lat. I z jednej strony Dobrze jest wspierać swoich twórców, czyli tak jak właśnie Rockstara, czy Codemasters, czy E A, e, którzy naprawdę poświęcają gigantyczną ilość czasu, żeby przygotować daną grę, tylko po to, byśmy się mogli dobrze bawić przez kilka, kilkanaście godzin. Chodź tu, ziomuś, cholera jasna. A jakby cię tu dziabnąć. Boże, jaki ty masz krzywy łeb. Dobra, no, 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 no. Wyjazd. Szkoda, że ten mieczek z siebie nie dropnął. Ale trudno się mówi. Także z jednej strony spoko, ale dajmy na to, że pojawia się gra, która jest gigantycznie reklamowana i tak naprawdę, naprawdę okazuje się takim typowym shitem, że pograsz piętnaście dwadzieścia minut, no godzina maksymalnie i masz dosyć tej gry, bo jest na tyle kiepska, że są zbugowane tekstury, e, że nie jest tak dobra, jak ją reklamowali. I wtedy to piractwo zaczyna mieć sens, ponieważ zaczynasz wątpić w innych twórców, że mogą wydać dobry produkt, a ty znowu będziesz musiał zainwestować gigantyczny nakład pieniędzy, który jakimś cudem też musisz zdobyć. Bo wiadomo, nie wszyscy mają pracę, nie wszystkich stać na to, żeby bawić się w kupowanie gier prawie każdego tytułu. Mnie nawet nie stać na, na to, żeby zakupić sobie wszystkie tytuły. Aleś chłopie poleciał. Pięknie, pięknie. A ty skąd się tu wziąłeś? Panie snajper, go. Dziękuję. Tego jajka na pewno nie chcę, tak żeby mi się to nie przyplątało. E, I wtedy właśnie dochodzi do nas, czy tak naprawdę jest sens wspierać ich wszystkich, dać im zarabiać na tym, że ja wydaję sto do stu pięćdziesięciu złotych na grę, która nie jest naprawdę tyle warta. Zejdziemy sobie pomalutku i spieprzymy stąd. Hehehe. E, nie jest tyle warta i wtedy ludzie zaczynają się zastanawiać, czy może jednak nie lepiej przetestować samej gry przed zakupem, bo wiem, że pewna część osób e, może pobrać sobie pirata, sprawdzić, jak będzie działać, bo jak wiecie, skończyły się te dobre czasy, że e, twórcy gier zaczęli wypuszczać swoje demówki, ponieważ na to też musieli przeznaczać pewną część pieniędzy i to naprawdę dużo kosztowało, dlatego to się skończyło i woleli przymknąć może oko na, na samo to piractwo i woleli wypuścić jakąś wcześniejszą alfę gdzieś albo betę, ponieważ mieli możliwość sprawdzenia, jak ludzie zareagują na sam tytuł, jak on się sprawdzi, jakie błędy jeszcze mogliby poprawić przed samym finalnym wypuszczeniem gry. Także to jest jakiś sposób na, na, na samo piractwo.
Ale też ludzie są do tego zrażeni, ponieważ wersja beta potrafią odstraszyć niejednego chętnego gracza. Wiadomo, fanboya czy kogoś, kto jest, kto posiada wszystkie praktycznie tytuły, na przykład Call of Duty, czy Call of Duty, jak tam wolicie nazwę, to raczej zakupi kolejny tytuł, który dla mnie teraz jest już kotletem. Co widzę na razie po Black Ops dwa. Może i zmienione zostało trochę rzeczy, ale według mnie to jest dalej ten sam dobry, niedobry, ale w każdym razie stary kod. I szczerze płaci się sto dwadzieścia złotych za grę, która jest praktycznie ta sama w innej trochę oprawie graficznej, e, z nowymi mapami, także e, oni wydają gigantyczne ilości pieniędzy na samą kampanię reklamową, żeby ta gra się jakoś sprzedała, a ta gra praktycznie nic nie wnosi nowego do samego tytułu i rozgrywki. Także tu jest pies chyba pogrzebany, żeby znaleźć ten złoty środek, wiedzieć komu zaufać, albo po prostu starać się jakoś nadrobić to, co się... Boże, ja to wszystko noszę przy sobie. Jak ja mogłem to wszystko, kurde, mieć przy sobie? Um, straciłem wątek. Um, żeby właśnie znaleźć ten złoty środek, czy kupić, czy nie kupić. Um, myślę, że najlepszym sposobem jest wstrzymać się przed datą premiery, przed wypuszczeniem tam oficjalnej wersji. Nawet te kilka dni, żeby sprawdzić, żeby zobaczyć filmiki, jak ta gra się tak naprawdę prezentuje. Czy jednak warto... Boże, ja tu mam jeszcze kilo diament. <gasps> Zajebiście. Myślałem, że go nie mam. Hehehe. Czy ta gra się naprawdę tak dobrze prezentuje? Czy jest warta swojej ceny? Czy ludzie ją polecają? Ponieważ będzie wiele osób, które będą bez problemu potrafiły wydać tę gigantyczną ilość pieniędzy. Czasami tytuł kosztuje naprawdę bardzo dużo. I wtedy najlepiej chyba zakupić. Ja już zakupiłem tak kilka tytułów. Jestem z nich tak średnio zadowolony. I póki co na razie sobie leżą. Black Opsa póki co na razie mam na wstrzymaniu. Pograłem chwileczkę sobie na multi i szczerze jest ciężko, ponieważ wiem, że przez pierwszy miesiąc, dwa będzie tam naprawdę dosyć ciężko, ponieważ będzie tak duża ilość graczy, którzy będą masakrycznie gnębić tą grę i będą gnębić osoby, które dopiero zapoznają się, zapoznają się z tymi mapami. I jedyne, co mnie odstrasza na razie w tym tytule, jest to, że nie ma tego podziału, ponieważ możemy trafić na mapę z osobami, które przegrały tam... No what the fuck, już jest noc. Które przegrały tam już kilkanaście godzin, mają gigantyczne levele i jest kicha z tego powodu. Ale także póki co ja jestem na stanie tym piractwa, że I okej, i nie okej, także to zależy tylko od was, czy chcecie być fair wobec własnego sprzedawcy, znaczy dystrybutora gier, którego naprawdę cenicie i lubicie jego tytuły, czy tak naprawdę chcecie być zwykłymi palantami i na Quicksilver Core to sobie jeszcze odkryjemy przed końcem. Thaumic Restorer i Thaumic Crystallizer i... Boże, ile tu mam moderate? Potencji i potencji, czyli Thaumic Crucible Heart. Dobra, to są już trudne. Nie wiem, jak one się tu będą szybko odkrywały. W każdym razie, jeżeli pobieracie pirata, to nie ogłaszajcie wszemi wobec, że pobraliście, a to jesteście zajebiści, jak szybko wam się pobrał. E, I też uważajcie na to, jeżeli macie zamiar nagrywać. Radzę wam jednak zakupić tego oryginała, ponieważ zawsze macie do dyspozycji te najnowsze aktualizacje. Zawsze to lepiej wygląda w oczach innych graczy i nawet sami się lepiej poczujecie, ponieważ aktualizacje do gry dają naprawdę bardzo, bardzo dużo. Eee, szczerze z mojego doświadczenia, gdy byłem młodszy, dużo młodszy, pobierałem też gry, czego się nie da ukryć, ponieważ w Polsce nigdy nie było lekko i rodzice nie mogli sobie pozwolić na to, żeby zakupić mi jakąś tam grę. Wiadomo, pobierały się przeróżne tytuły, ale teraz naprawdę widzę, im jestem starszy, tym widzę, że lepiej jest jednak zaoszczędzić trochę tych pieniędzy i kupić tego oryginała, bo mam większe możliwości. Tak samo ludzie się plują o głupiego Minecrafta, że tutaj chcieliby serwer non-premium, a gra jak kosztowała trzydzieści złotych, to nikt nie chciał kupować, także um, tu raczej jest już wasza wina, że woleliście zainwestować w jakieś pierdoły, niż jednak w grę, w którą potraficie poświęcić nawet pięć dziesięć godzin dziennie grania. Ale wracając do tego, jeżeli pobieracie i gra wam się naprawdę spodoba, warto zainwestować jednak, jednak te pieniądze w dobry tytuł, bo jeżeli macie zamiar spędzić przy nim naprawdę kilkadziesiąt godzin, to myślę, że to jeden z najlepszych sposobów jest na to, żeby przetestować sobie, a później nie psuć sobie gry piratem, który może być uwalony i może przysporzyć wam tylko nerwów, jak i nie problemów finansowych, czy też jakichś tam karnych. Także moja rada, warto kupować oryginały, bo dużo więcej na tym zyskujemy i my mamy, przynajmniej ja mam lepsze samopoczucie, jeżeli kupię oryginalną grę. Dobra, robimy jeszcze jeden screenshot i drugi. Także dzisiaj było trochę tego, trochę tamtego i nie wiem, co właśnie będziemy robić w kolejnym odcinku. Postanowiłem trochę tych rzeczy podkrywać. Mam nadzieję, że nie będziecie źli, że ja to wszystko sobie chyba poza odcinkiem podkrywam, bo wiem, że wiele osób zna tego ThaumCrafta, nie chce tego oglądać, ponieważ krzyczeliście, że z jednej strony tak, z drugiej strony nie.
Więc będę robił tak, że podkrywam sobie, jeżeli będę miał coś ciekawego i będę chciał coś zaprojektować, na pewno Was poproszę o opinię i mam nadzieję, że wtedy się wypowiecie jakoś pozytywnie na temat właśnie Thaumcrafta. E, wiem, że będę chciał też sobie przygotować na pewno gdzieś query. Na razie nie mogę sobie znaleźć dogodnego miejsca, ale trzeba będzie gdzieś znaleźć i pierdyknąć duże query, które będzie zbierało mi dużo surowców i gdzieś to podepniemy tutaj pod ten system, bo muszę w końcu zrobić jakiś system, że będzie mi to wszystko rozdrabniał, przetapiał i robił wszystko na raz i pod spodem zrobimy w końcu jakiś sortownię tego. Także dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeśli tak, nie zapomnij go skomentować i kliknąć lajka. Także do zobaczenia. Z tej strony był misterce. Pa, pa!